Dzisiaj będzie skuterczek. Nie popisałem. Mieszkaniec Dąbrowy będzie whipa robił. Widać, że z targu ukradziony. Aż te pumy.
Nie.
Niech będzie pochwalony. Elo widzowie, witam w nowym vlogu. Dzisiaj będzie skuterczek tego oto złoma. Zaczynając od góry, mamy tutaj bardzo zajebistą manetkę. Bardzo ładnie chodzi. Dalej mamy zespawane rurki od grzejnika. Dalej mamy tutaj, to się wydaje, że to są jakieś kółka, które obracają to wszystko.
Zostaw moją dupę.
W środku jest gruz, dzięki temu kręcą się nieco płynniej. Dalej mamy tutaj jakiś podkład, można piec na nim naleśniki. 4 cylindry on ma i naprawdę chodzi wyśmienicie. Kółka są okrągłe. I co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? Papier ścierny, próbowałem nim podcierać dupę, ale nie polecam. Drugie kółko również jest okrągłe i widelec tutaj
To jest zapasowy.
taki szybki, opływowy. Naprawdę to jest chyba z miedzi zrobione. No i pięknie to wygląda. Teraz zrobimy bardzo piękne przejście. Nagrywa się, kamerzysta nagrywa się.
<laughs> Dawid 5 dych, to mi kogoś tym barka.
No, nie pokazałeś klasy. Aj, nie popisałeś się. <laughs>
Jumpscare.
Yo. O, podaj rękę, podaj rękę. Podaj rękę. Okej. Okay. Yeah. O! Gratuluję. Barhil! Kurde. Jeszcze raz. Dawaj, nagram ci jak lecisz. Yo! New. New.
Dobra.
Nie. Cztery ogony, próba number 2. <laughs> To nie ham. Mieszkaniec Dąbrowy będzie whipa robił. Zaprezentuję wam, jak się poprawnie wykonuje. Dawaj. No, mniej więcej tak to wygląda właśnie dąbrowskie, kurde, umiejętności i jakieś przejście. Ale pięknie wyglądasz. Wow, whip front scoot! Yo.
Ej, zrobiłem. I tak na jedną?
I co zamulasz? Długi ogon do dwóch pięt. O! Ty jeździsz?
Pedale.
Masz jakiś problem do mnie, cwaniaczku? Masz jakiś problem? A ty co? Co robię, cwaniaczku? Co to za złom? Co to za złom w ogóle? Co ty tutaj taśmę klejącą, kurde? Widać, że z targu ukradziony. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Pompuj, pompuj! No brawo! Dobra, już nie drzemy mordy. Wystarczy.
Spedalony jest.
Rock shit! 16 centymetrów! Robi wrażenie! Warning! To znaczy, uwaga! Jak idę się zboczyć, to łamie się waga.
Dobrze robię whipa?
Dobrze!
Jo!
Yeah!
Jo!
Nie ma formy! Ej, wy jesteście 09, co nie?
Nie.
<laughs> Trzeba jeździć.
22:40.
A my zamulamy, jak zwykle, zamulamy, kurde, zamulasze. Masz te pumy.
Co mają jaja z gumy?
Tak!
Antoni ma jaja z gumy.
Ej, słyszałeś, co się stało w Ostrołęce?
Nie.
Chłop nasrał Bobie na ręce.
A słyszałeś, co się stało pod Legnicą? Chłop się zesrał jajecznicą.
Strali.
<laughs>
Aaaa!
Jo!
Co o tym powiesz?
No debile, no.
Nic. <laughs> Ale ty mi brudzisz obiektyw. <laughs> Nie. Ale poleciał. Yo. O, ty jak ty jeździsz? Tutaj nie jest to.
Co pod
Jedę dzielnicowy. O kurde. Wywaliło mnie. Oni tam się klepą, ale ja tego nie popieram. Nie bijcie się. Rozwiązujcie problemy dyplomatycznie. I tyle. Kurde. Coś dzisiaj jakoś koślawo, koślawo. Dobra, kochamy policję i jedziemy. O, ale skleiłem czysto. O ty. Jedzie dzielnicowy.
Yo!
Żyje.
O kurde, mój pedał.
Ej, zielonokaskowy mieszkańcu Pabianic, ponagrywasz coś?
Yo!
Żyje.
Pozdrawiam widzów.
Nastąpiło zderzenie z pabianickim betonem. Nie, asfaltem.
No, wystarczy. Dzięki, mistrzu.
Spoko.
Dziękuję serdecznie. Look at this fucking przejście. Elo, jeszcze szybko na streetach trochę pośmigamy. Pierwszy spot. Jakieś takie schodeczki. Trek dobity. <laughs> Jocie. Dobra, spot number 2. O, stary, git.
Nagrało się! Yeah!
Git, wszystko?
No jeszcze sobie zostanie.
Yo. Będzie tak.
Raz.
Trochę strasznie z tym.
Jej!
Yo.
No Maciu, dawaj z X-upem. Z X-upem chodź teraz. Nie, nie zrobię. No, z X-upem. Nie, nie pyk. Nie. Nie, nie, nie.
Dobra, autujemy.
Gdzie jedziecie?
Nie wiem, mam na przejście. Autujemy z tym spotem. Dobra, widzowie, widzieliście, to był taki zapewne gówniany vlog jak zwykle. Wracamy sobie teraz o 22. Jest fajnie, jest ciemno, <laughs> o kurde. I jesteśmy przy kościółku, więc trzeba się przyżegnać.
No i co? I jeśli wam się podobało, zostawcie lajka. Jeśli wam się nie podobało, zostawcie łapę w dół. Tyle. Dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie, żeby zamulać. Pozdrawiam i jeszcze jedna informacja, mianowicie idę na pielgrzymkę, tak więc vloga nie będzie przez jakiś tydzień, a może i więcej. Tego nie wiem. Patrzcie, jaka fajna lampa. Znaczy nie lampa, tylko odbicie. Takie, no nieważne. Tu jest mieszkaniec Dąbrowy. On mieszka tam. Tam go możecie znaleźć.
Dąbrowa.
No i dobra. Pamiętajcie, żeby odmulać i pozdro!
Pozdro! <laughs>